Witam wszystkich. W tym filmie przetestujemy sobie działanie środka czyszczącego wtryskiwacze i układ paliwowy firmy E R C. Jak widzieliście, mam już mało paliwa w baku, dlatego dodaję dwa opakowania środka czyszczącego po to, żeby mieć większe stężenie, a następnie jadę w trasę. Producent informuje o natychmiastowych efektach. Pomiary były wykonywane przy takiej samej temperaturze zewnętrznej. Osobiście uważam, że silnik nieco lepiej pracuje, ale może to być efekt placebo. Wynik końcowy pozostawiam Wam do osądzenia.